Dzień dobry, witajcie na kanale Hafciarski Dzienniczek Kasi. Ja jestem Kasia i dziś zaczynam swój tydzień hafciarski, czyli druga połowa listopada. Już zaczęłam wyszywać i tylko teraz <laughs> zaczynam nagrywać, więc pokażę, co wyszywałam na początku tygodnia i o swoich planach dalniejszych. Więc zaczęłam od smoka i zaraz pokażę, co już mam. O tak. Tak wygląda mój mały smok. Teraz, jak widzicie, już dużo wyszyłam. Może już nawet i połowa, może mniej. Gdzie jest okładka? Tutaj jest. Więc tak jak i pierwsza połowa wyszyła się szybciej. Nie szybciej, a też szybko, bo jest kolorowy, podoba mi się i wszystko dobrze idzie. Więc wyszyłam, czyli zaczynałam od tego, że była wyszyta tylko pierwsza połowa i wyszyłam tyle w tym tygodniu. Więc w planach jest wyszycie tej drugiej połowy, no i finisz całego smoka. A dalej, co jeszcze zrobiłam? Jeszcze powyszywałam ten obraz i wyszywałam więcej niż 500 krzyżyków i są one tutaj, gdzieś tutaj, tak. Tutaj wyszyłam 500 krzyżyków, więc bardzo powoli, bardzo, bardzo powoli wyszyłam ten obraz, ale nie stoi na miejscu, coś się tu dzieje. Co dotyczy planów, tak, mam w planach wyszycie tego obrazu The Old Melody. A jeszcze skończyć smoka, jak już powiedziałam. I chcę jeszcze powyszywać coś ze swoich procesów, które zaczęłam, ale jeszcze nie wyszywałam w listopadzie. Mówię teraz o nocnym tramwaju i obrazie z morzem i statkiem. Takie mam plany. Jak zapowiadałam, to wróciłam do tego zestawu, który zaczęłam w październiku od Magic Needle i wyszywam już tutaj. Przypomnę, że skończyłam wyszywać na takim momencie, gdzie był już troszeczkę tramwaju, autobus, no i tutaj gdzieś tak. No i potem już kilka dni wyszywałam, udało mi się wyszyć jakieś budynki w tle. Tu będzie już latarnia, tutaj jest, tutaj będzie.
No i nie mogę powiedzieć nawet, ile wyszyłam. Z jednej strony wydaje mi się, że dużo tak wyszyłam już tak, gdzieś tak. Ale z drugiej strony myślę, że jeszcze bardzo dużo mi pozostało. I jeszcze myślę o tym, że muszę potem wyszywać ten backstitch. On przeraża mnie <laughs> już teraz. I podsumując ten fragment nagrania, powiem, że super wychodzi, super wychodzi. Teraz patrzę, jak to wygląda. To rzeczywiście jest autobus, tramwaj, taki jesienny obraz. Jeszcze jesienny obraz nie skończyłam. Chciałam powiedzieć obrazy, ale przypomniałam, że mam tylko jeden ten. A już mamy prawdziwą zimę za oknem na dworze. Więc wrócę z postępem i pokażę, co jeszcze udało mi się wyszyć. Co dotyczy postępów na tym obrazie The Old Melody w tym tygodniu hafciarskim, to wyszywałam czarnym kolorem tutaj, gdzieś tutaj jeszcze, więc przybyło gdzieś mniej więcej 1000 krzyżyków. Bardzo dużo wyszyłam czarnym kolorem tutaj. I powyszywałam troszeczkę, nie powiedziałabym, że za dużo, no ale mniej więcej 500 krzyżyków w tydzień przybyło. Taki w tydzień taki, który jest w kalendarzu, a nie mój tydzień hafciarski, który trwa mniej więcej 2 tygodnie. Więc nic ciekawego się nie wydarzyło, po prostu wyszywałam czarnym kolorem. Wyszyłam i sprawdzam, ile mi jeszcze zostanie wyszywać tylko czarnym kolorem. No i pozostało mniej niż 4,5 tysiąca tym kolorem. Jakoś ciężko idzie. Kiedy wyszywałam to miasto, to oczywiście szybciutko wyszywałam różnymi kolorami i obrazek, no, był postęp większy. A teraz jest mi nudno, nie chcę wracać do tej pracy. Wyszyłam co tydzień, żeby tylko coś powyszywać. No i skupiłam się, jak już mówiłam, na czarnym kolorze. Na czarnym kolorze. Więc tutaj to było i ja myślę, że można iść dalej, co dotyczy tego tygodnia hafciarskiego. Więc jeszcze powyszywałam nocny tramwaj.
Tak wygląda. Tak. No od momentu ostatniego, powiedzmy, pokazywania to <laughs> przybyło niedużo, chociaż mi wydaje się, że spędziłam, siedziałam, wyszywałam, a tak naprawdę wyszyłam trochę tutaj drogę. Ona jest jakaś nieskończona, ja nie wiem, ja wyszyłam i wydaje się, że zostało kilka krzyżyków, a potem jeszcze pół krzyżyki, jeszcze tam, jeszcze tam, jeszcze tam. I potem chyba muszę sprawdzić po każdej tej kracie i czy wszystkie krzyżyki i półkrzyżyki wyszyłam, bo to bardzo dużo wszystkiego jest namieszane. I ja jeszcze nie skończyłam, jeszcze tutaj będą półkrzyżyki, jeszcze trochę tutaj, trochę tutaj, możliwe, że tutaj. Jakaś ta nieskończona droga. No i jeszcze tu troszeczkę backstitchu będzie. Jeszcze powyszyłam tutaj, no zupełnie jakby troszeczkę. I jeszcze zauważyłam, że wyszyłam nie w tym miejscu krzyżyki. Mam na myśli te krzyżyki trzy. Muszę je potem wypruć i wyszyć w innym miejscu, gdzie one powinny być. Tak naprawdę już jest koniec tego tygodnia hafciarskiego i ostatnie kilka dni wyszywałam ten nocny tramwaj i zajęło mi to mniej więcej 8 godzin, czyli to, co przybyło z października, to zrobiłam w ostatnich dniach listopada. Ponad miesiąc nie wyszywałam, no i jakby miałam inne <laughs> prace do skończenia, do wyszywania i tak dalej. No i tak się stało, że już jest zima, więc chcę wziąć coś takiego na zimowy temat, bo jakoś tak no nie ma sensu może wyszywać jesienny hafcik, kiedy jest już biało, zima i tak dalej. Więc myślę, co zrobić, bo wyszywać jeszcze dużo. Czyli to, co już widzicie, zajęło mi mniej więcej 13 godzin ogólnie z październikiem, a zostało mi więcej niż połowa. Czyli muszę gdzieś wygospodarować minimum 20 godzin, żeby skończyć ten obrazek i skończyć go w grudniu. Czy to ma sens? Ja zastanawiam się nad tym, ale zdecydowanie jeszcze troszeczkę go powyszyłam i no nie wiem, myślę, że raczej nie skończę go w grudniu, więc przejdzie już na następny rok. Chociaż z jednej strony to jest bardzo dużo, tym samym kolorem na przykład zaszywa się półkrzyżykiem bardzo szybko, ale wyszyłam z papierowej kartki i to jest czarna kanwa i wyszyłam bardzo powoli, więc to co dotyczy. Ale podsumując, Super wychodzi, ja jestem zachwycona, bardzo mi się podoba wszystko, i domy, i transport, <laughs> i droga, no wszystko. Tylko że ciężko mi idzie. A więc o tym obrazie pomówiłam. No i ostatnie, co chciałam pokazać, to jest smok. Mały smok jest już skończony. Ta praca w listopadzie zajęła najwięcej czasu u mnie. Na drugim miejscu jest jarzębina. <laughs> Więc dziś jest akurat 1 grudnia, więc ja chcę już nagrać i skończyć ten tydzień hafciarski. Mało nagrywałam, więc tydzień chyba będzie taki niedługi, ale skończyłam smoka i jeszcze powyszywałam kilka swoich postępów, więc co dotyczy smoka. Smoka wyszyłam, skończyłam i mam tylko jedno pytanie. Dlaczego zostawiłam tak mało miejsca? <laughs> Tak, oczywiście to było bardzo fajnie, jakby ta strona, potem od razu zaczyna się tylna strona, ale w schemacie było kilka kratek, więc zrobiłam tak, jak było w schemacie i nawet nie pomyślałam, że to dla wygody <laughs> schematu było chyba, a nie dla mnie. Bo jak ja teraz wytnę, bo tutaj muszę wycinać, no gdzieś albo tutaj, albo tutaj i nie mam żadnej kratki jakby do... No czyli tutaj jest dużo miejsca na przykład, tak? A tutaj już no, tego miejsca nie ma, więc no, troszeczkę będzie ciasno <laughs> wyszywać. Dalej, podliczyłam już, ile mi zajęło wyszycie pierwszej połowy i drugiej połowy i wyszło tak, że druga połowa wyszywała się dłużej, chociaż zwykle jest na odwrót, że tylna strona wyszywa się, no czyli to zależy od tego, od jakiej strony zaczynam wyszywać. No, czasami zaczynam od tylnej strony wyszywać, więc ta strona, którą wyszyłam potem, idzie szybciej, bo zwykle jestem już przyzwyczajona do tych symboli i szybciej wychodzi. Ale pomyślałam, dlaczego tak się stało, że ta połowa, przecież tu nie ma na przykład oczy, ona jest bardziej prosta w wykonaniu. I ja już jestem zapoznana z symbolami. A to dlatego, że wyszywałam go w pociągu. I w pociągu wyszywałam bardzo powoli, czyli to nie to miejsce, gdzie można szybko, szybko wyszywać. Po prostu bardzo powoli, pamiętam, wyciągałam niteczkę bardzo powoli, szyłam, no i więc troszeczkę więcej czasu mi to zajęło.
Więc został jeszcze miesiąc do nowego roku. Mam nadzieję, że tego mi wystarczy, żeby wyciąć, szyć i potem pięknie powiesić na choinkę jako ozdobę. Więc chyba to wszystko, co dotyczy tego tygodnia hafciarskiego, czyli drugiej połowy listopada. Dziękuję bardzo za oglądanie, za zostawianie mi łapek w górę i za zostawianie mi komentarzy. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!